Cześć, z tej strony ja, Michalski, witam was w drugim odcinku z Skibidi Toilet Tower Defense. Ten odcinek jest z prośbą jednego z moich widzów. Będziemy otwierać pięć skrzynek i tych postaci użyjemy. Jak widzicie, mam pięćset monet i zaczynamy do otwierania. Pierwsza skrzynka leci Car Speakermana. Jak widzicie, mam tutaj jeszcze inne, te z ostatniego, więc szybko założymy sobie e, Car Speakermana. Tutaj o, mamy. Teraz T V Man. Bardzo dobrze, słuchajcie, bo T V Man ma A O E, czyli coś takiego, że każdy, kto jest na jego szlaku, to po prostu zostaje atakowany. Drugi raz T V Man. Dobra. Tam pisało, że bez powtórek, no ale niestety nie zgromadziłem wystarczającej ilości monetek. Camera Woman. Mam nadzieję, że to będzie jakiś teraz dobry. Camera Woman. Mamy dwie powtórki. Yy, więc okej. Tutaj a ciągle wysyłają. No. E, więc teraz idziemy na desert i będziemy przechodzić. Mam nadzieję, że uda nam się, bo ostatnio chociaż mieliśmy Ninja Cameramana, a tak to może być bardzo trudno. To piszę, że no e, jakby e, zapomniałem słowa. No ale że akurat takie lepsze niż T V Many, a mamy tylko T V Many jako takie dobre. Okej. Stawiamy T V Mana. Tutaj będziemy stawiać. Niedługo będziemy stawiać na przykład, mi się wydaje, że może Camera Woman. Będzie możliwość, to skipujemy. Albo wiecie co, stawimy T V Mana. Jeśli będziemy mieć wystarczającą ilość pieniędzy, nie. O, dobra, Camera Woman. Trudno. O nie, zapomniałem, jaka słaba jest Camera Woman. Hmm. Ale nie możemy im dać przejść. O, Car Speakerman. On też jest słaby, ale już postawiłem go, to niech to przejdą. Ulepszę T V Mana, mi się coś wydaje.
Hmm. Jeszcze raz klikniemy i powinno być. A jeśli nie przejdziemy tego trybu, ok, e, no to będziemy to po prostu dawać, e, no będziemy to robić na łatwym. Spróbujemy oczywiście, bo nie, nie, nie mogę obiecać, że przejdziemy tego. Ale T V Man według mnie są bardzo nawet ok. No może nie mają dużego zasięgu, bo tylko sześć, ale tam mamy ich. O, teraz go ulepszyłem, to idzie lepiej. Nie powinny nam, mi się coś wydaje, że nie powinny nam przejść. T V Man ma zero przecinek pięć przeładowanie. Zobaczymy, czy sobie poradzi z tymi. Mam nadzieję, że tak. To to będziemy mieć problem. No. Dobra. Na razie to ulepszymy tych, głównie tutaj. O, sporo nam idzie. Ta, takie też jak Spider Toilety. Więc po prostu ciągle skipować, bo żeby mieć jak najszybciej te pieniądze. Zostało, o, i zostało sto. Eee, no i co? W sumie to będzie niedługo już. Dobra. Szkoda, że nam ten Speakerman nie wypadł, bo jakby wypadł, to ło, to bardzo dobrze by nam było. Okej. Jeszcze jeden level, a będzie e, ulepszony. Najwyższy poziom, ale zobaczcie. Ło, ile on zadaje. No, sporo. I teraz Spider Toilet. Czy da radę? Dawaj, dawaj, dajesz, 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 dajesz. Dobra, może nie dał wszystkich, ale i tak to nie jest porażka. No niestety e, nasz budynek jest słabszy, no i idzie jeszcze więcej. Dobra, tego ulepszymy. No i chyba przegram. Czyli to nie jest wina tego, że mamy trochę gorsze, ale nie no, mamy słabe te postacie. No i niestety przegraliśmy, jak widzicie. No, więc nie będzie się filmik kończyć, bo sześć minut tylko. Ale będzie teraz łatwy. Tak. I po łatwym otworzymy skrzynkę.
Mm. No i damy radę. Więc idziemy sobie na Toilet City, bo to jest najlepszy poziom na łatwy, według mnie. Bo kiedyś nie można było wybierać. Będzie, jak będę mieć lepsze postacie, to nagram filmik o tym. O Nightmare'ze. Na razie to nawet tego nie dam rady. To już dam radę, ale tego już jakoś nie za bardzo. Więc zaczniemy od T V Mana. Ło, co się stało? Zobaczcie. Właśnie to jest jakiś lag. sto dwadzieścia trzy trzeba mieć, więc będziemy mieć kwotę, na której piszę. To za chwilę zobaczymy, co się stanie. Że nie mam wystarczająco. Skip. Po prostu nam T V Mana ulepszyło. A z tymi toaletami musimy coś zrobić. Nie, nie zostawimy ich tak. Hmm. Może... Dobra, będziemy to robić, to po prostu skipować. O, o, idzie. Tak, mamy na wystarczająco na kolejnego T V Mana. Możecie pisać kolejne pomysły, bo jak widzicie, był pomysł, no i został zmieniony filmik. Więc obiecam wam, że wszystkie pomysły pod tym filmikiem będą zrealizowane. Oczywiście jeśli chodzi o taktyki gry i takie, no ale niestety nie mogę wam zapewnić, że aż hat y, tytan tylko, albo coś takiego, coś łatwiejszego, takiego jak to. Ale jak będę mieć lepsze postacie, niestety jeszcze nie mam, to coś się wymyśli. Okej. Idą Spider Toilety, ale te powinien dać radę. Mm. No dobra, postawimy kolejnego po prostu. No i... Mm, co zrobimy? Sprzedamy go może. Teraz zostajemy sto. Skip.
Mi się coś wydaje, że to nie wina postaci, tylko taktyka. Ale innych nie mamy, bo kamera woman, jakby to powiedzieć, no ona tak długo przeładowywuje, że nie opłaca się to po prostu. Ale no już ją postawimy, wymaksujemy, może będzie wystarczająco pieniędzy. No nie. Nie będzie, ale okej. Tak, tak, idzie tam. Idzie T V Man wygrywa z nimi, z niektórymi, a Camera Woman. No dobra, jak na razie nie będziemy skipować, bo T V Man na początku bardzo nam pomógł. No, mamy już go na trzecim poziomie. O, jak szybko pieniądze zarabiamy. sześćset. Tamtego mamy na największym poziomie, jaki się da. Tego też za chwilę będziemy mieć, bo jak widzicie, szybko dostajemy pieniądze. No i tak, idzie. Mamy na maksa. Sprzedamy Camera Woman, bo raczej nie będzie potrzebne. Położymy tutaj kolejnego T V Mana. I go będziemy ulepszać w sumie. Dobra, zostało nam tylko za sześćset. Potrzebujemy i będzie akurat. No. No i postawimy sobie Car Speakermanów. Oni strasznie długo mają przeładowanie. Tak jak Camera Woman. Ale za to ja ich jakoś bardzo lubię, bo według mnie, e, jeśli ma się takich dużo wymaksowanych, no to jest to po prostu bardzo są dobre nawet. Bo w stosunku do Camera Woman o wiele nawet może mają przeładowanie trzy, ale zobaczcie, Camera Woman trzy i ma pięćdziesiąt na pierwszym. Nie ma aż takiego jakby wielkiego zasięgu Camera Woman, więc te są o wiele lepsze. Widzicie, już się nam zmniejsza. No to niestety będzie e, tylko co sekundę się przeładowywać. Ale, ale mi się wydaje, że to nic złego. Okej.
Dobra, mamy. Będziemy po prostu wszystkich, mi się wydaje, najlepiej będzie, także wszystkich będziemy używać. O, ten nawet ma zasięg tutaj, więc bardzo dobrze. Już jesteśmy na dwunastej i bardzo dobrze nam idzie. Dobra, teraz będziemy stawiać Camera Woman. Yy, dobra. Mm. Damy sobie, będziemy je już skipować, damy na autoskipa. Okej. Mhm. Camera Woman, jak widzicie, na maksymalnym levelu jest gorsza od tego, o wiele. Od T V Mana to już lepiej nie mówić. Obydwie postacie są gorsze. Ale no wiadomo, że na początek najlepsze są. Hmm. Czekamy, aż będzie T V Man. A możliwe postawić T V Mana. Okej. Okay. Od razu dwóch. Mamy T V Mana, który nas uratował. Zobaczcie, jaki mały jest T V Man na początku, jeśli chodzi o zasięg. Hmm. O, obydwa są, ten na trzecim, trzecim. Już potrzebujemy tysiąc dwieście monet i będzie gotowy. Tutaj mamy autoskipa. Jeszcze nie mamy e, dużych toalet, ale je też powinniśmy podbić. Nie wiem szczerze, pod co go postawiłem, ale dobra, idą, idą. Stały dwie. A ogólnie w Toilet Tower Defense, tutaj na chwilę zostawimy ich, da się wyskoczyć poza. <laughs> Taka głupia ciekawostka.
No. Zobaczyłem, że postacie są o wiele silniejsze niektóre. Na przykład yy, zdarzało się to yy, głównie przez boss toileta, chyba mi się coś wydaje. Yy, gdy się gra w więcej osób. No wiecie, jest podwójna siła i ogólnie stawiamy pełne armię z T V Manów. Kiedy tak klikam, bo to po prostu widzicie. You don't have enough money to upgrade this uh, troop. No, czyli nie mamy wystarczająco pieniędzy, by ulepszyć tą jednostkę. Tutaj. Wracamy, bo się... O, dobra, wyszło. Idzie boss toilet, idzie boss toilet i co się stanie? Trzeba sprzedawać, ale on jest silny. Sprzedamy niektóre i będziemy tworzyć pełny batalion T V Manów. Bo T V Meni są najsilniejsi. O. Ile ma? Ma dziesięć tysięcy. Dobra, czyli po prostu stawimy tutaj. Idzie już. Stawimy tyle i stawimy bardzo dużo też yy, wymaksowanych car speakermanów. Oni też są bardzo dobrzy. No niestety trzy, bo jak się sprzedaje, to się nie opłaca bardzo sprzedawać, ale okej. No i idzie nam. pięć tysięcy H P. Powinniśmy, mi się coś wydaje, to zrobić z pomocą tutaj wszystkich jednostek. O. Dobra. Idzie boss toilet. Mm.
I udało nam się przejść. Czyli wychodzi na to, że nie da się przejść średniego, ale łatwiej się da. Teraz otworzymy skrzynkę. Eee, no i będziemy. Dobra. Skrzynka jest. Co dostaniemy? Car Speakermana. Jej. Dobra. To już wyłożę. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ogłaszam, że nadal jest konkurs na speaker helikoptera. E, No i widzimy się w kolejnym odcinku.